Czy kupiłem te energetyki tylko i wyłącznie po to, żeby robić na nich content? Być może. Budda. Oj, sorry, nie ten. Chodzi mi oczywiście o tego Buddę. Myślę, że nie muszę nikomu go przedstawiać. Ostatnio wypuścił swoje napoje, energetyki swoje, słuchajcie, wypuścił, ale chyba to, no ogólnie chyba każdy o tym wie. Nie będę tego pił. Kupiłem je tylko i wyłącznie pod content. W tym odcinku zrobimy sobie grafikę taką produktową tego napoju. Planuję również nagrać, proszę Państwa, reklamę taką, że tak powiem, wideo tych oto napoi pysznych. Nie mam pojęcia, czy są pyszne, ale pewnie nie, nie wiem. Także co, dzisiaj zrobimy sobie właśnie grafikę taką z tym napojem, słuchajcie, reklamę tego produktu. Będzie to w formie takiego timelapsa, wiecie, przyspieszone po prostu wideo tego, jak wykonuję tę grafikę i przy okazji będę komentował, mówił Wam, co robię i dlaczego tak robię w jakichś tam konkretnych sytuacjach. Czy ja mam brudne okulary? Być może, być może. Mamy trzy rzeczy, którymi będę się tutaj kierował. Otóż, po pierwsze musi być to burzowa sceneria, ponieważ po prostu logo DOZE ma piorun i kropelkę w sobie, więc burza tu pasuje po prostu idealnie. Co za tym idzie? Zimne kolory oraz tych kolorów oczywiście ilość mała, tak? Także myślę, że wybierzemy sobie jeden kolor jakiś tam dodatkowy, a tak to będzie po prostu niebiesko ogólnie, ponieważ chcemy zrobić kolory zimne. Także co, taki jest plan, słuchajcie, na tę grafikę i zapraszam serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że się spodoba. Także co? Napici, najedzeni. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zapraszam. Yo! Na początku oczywiście musimy sobie zrobić zdjęcia, aparatem oczywiście. Także tutaj oczywiście wycinamy sobie na początku puszkę. No i muszę też trochę ją podjaśnić, ponieważ zdjęcie było zbyt ciemne. Następnie dodałem oczywiście chmury, ponieważ jak wspominałem wcześniej, jest to sceneria burzowa. I tutaj z racji, że mniej więcej miałem wizję na tę grafikę, dodałem trochę światła po bokach i na górze butelki. Na dole oczywiście jest cień, ponieważ tam światło docierać nie będzie. Tutaj wpadłem na pomysł, żeby zrobić świecące napisy D, Z i na dole też L oraz I. Kolor fioletowy do zimnej scenerii po prostu taki mi pasuje, także taki po prostu wybrałem. No i oczywiście sceneria burzowa, więc pioruny muszą się znaleźć oraz parę kropel na puszkę.
Z racji, że piorun jest jasny, więc musi rzucać światło na chmury. Dlatego też właśnie oświetlam bliskie chmury. To samo robię oczywiście z łańcuchem. Pasował tutaj mi, bo taka mroczna sceneria, także postanowiłem, że tak zrobię. Oświetliłem trochę ten łańcuch, ponieważ napis oraz piorun rzuca spore światło.
Killer.
Tutaj dodaję sobie piorun wzdłuż butelki. Taki miałem kaprys, słuchajcie, także sobie tak właśnie dodałem. Myślę, że wygląda to dosyć ciekawie. I z tyłu dodaję sobie kolejne puszki stojące po prostu w oddali. Będą oczywiście one rozmyte, ponieważ stoją daleko. Cieniowanie oraz światło oczywiście również na nie rzucamy, ponieważ światło do nich również musi docierać. Tutaj powoli sobie kombinowałem już z filtrem. Dodałem również napisy, ten slogan całej tej marki. Rozrzuciłem je po całej grafice, tak samo jak logo, musiało się znaleźć. No i następnie dodaję oczywiście deszcz. Deszcz dodaję, ponieważ mamy burzową scenerię, więc będzie tutaj pasował.
Killer.
Na koniec jakieś drobne poprawki typu właśnie odbijanie się światła od różnych oświetlonych elementów lub pojaśnianie niektórych miejsc, cieniowanie, no i takie ogólne właśnie poprawki, jakieś rozmycia bliskich elementów, dodanie filtru, nałożenie efektu glitch, ponieważ jestem od niego po prostu no uzależniony. I tak właśnie prezentuje się ostateczna grafika. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już po. Mam nadzieję, że oczywiście się spodobało. W tym odcinku zrobiliśmy sobie reklamę koloru czarnego. W następnym materiale prawdopodobnie zrobimy sobie reklamę napoju tego drugiego, białego. Pomysłu jeszcze nie mam, ale oczywiście przyjdzie z czasem. Także co, mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się. Na razie.